Różnie o nim mówią, raz, że Tomek, raz, że Olo, ale my wiemy, że to jest po prostu
On.
Taka nasza radiowa panda.
Tomasz Olbratowski. <laughs> Słuchamy.
Jeden panda, znaczy jeden pan, przepraszam, <clears throat> który zajmował się zawodowo w internecie precyzyjnym docieraniem do klienta poprzez Facebuka, skarży się na Twitterze na algorytm tegoż Facebuka. Jego zdaniem wprowadzone politycznie poprawne zmiany powodują, że ogłoszenie o poszukiwaniu kogoś do pracy nie może zawierać ani wieku, ani płci. Pan pisze, że jeśli szukasz mężczyzny w wieku 20-50 lat do pracy przy remontach, to nie zrobisz tego w formie reklamu, bo ci Władek Algorytm zbanuje konto. I pan twierdzi, że nie można pisać, że poszukuje się kobiety do opieki nad dziećmi czy studenta poniżej 26 roku życia. Co więcej, użytkownik był stopniowo wygaszany przez Facebuka, kiedy skrytykował, jak pisze pan, dalszą ewolucję socjalistyczną Unii Europejskiej, a w tym samym czasie, dodaje, partia Razem świętowała na fejsie urodziny Karola Marksa i Władek Algorytm nie miał z tym problemu. No ale z czym problem? Z czym problem? Trzeba Władka Algorytma obejść. Jak Władziu Algorytm jest taki lewicowy, to mu trzeba dać pożywkę uspokajającą jego algorytmowe lewicowe sumienie i serduszko. I widzisz, ogłaszasz się, proszę pana, tak. Niech żyje Karol Marks i mężczyzna przed pięćdziesiątką poszukiwany do prac remontowych. Albo piszesz, jak mawiał towarzysz Lenin, poszukuje się studenta poniżej 26 roku życia do rozdawania ulotek. Albo też PZPR walczy, bo potrzebna kobieta do opieki nad dzieckiem. <laughs> Słuchajcie, nie, wiadomo, sam pomysł poprawności politycznej jest w sumie w porządku, bo każda wojna, każda przemoc zaczyna się od nienawistnego języka. Ale, i tu zwracam się bezpośrednio do Władka Algorytma. Jak mawiali w wojsku za PRL-u, jak byłem, nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu.